Cześć kochani! Kontynuujemy serię znaków zodiaku, a na warsztat dzisiaj wzięłam wodnika. Zacznę od tego, co było najtrudniejsze. Wymyśliłam sobie, że wodnik będzie topielcem i z jego oka będą wychodzić macki. Fajne, nie? Super! Wyrzeźbiłam sobie na odlewie z plasteliny takie piękne macki. To było ekstra proste, szczególnie te kulki w tych mackach, te przyssawki były ekstra łatwe do wyrzeźbienia z plasteliny. I czekał sobie odlew, żebym mogła zdjąć matrycę, czyli wiecie, odlać negatyw, żeby potem odlać pozytyw, czyli odlać de facto już wklejkę charakteryzatorską. <laughs> Przyjeżdżam sobie w wolny dzień, mówię, zrobię to w dwie godzinki i nagrywam. Nie. <laughs> Zajęło mi to cały dzień, bo forma nie chciała się odlać. Zagłębiając się w szczegóły, stwierdziłam, że zrobię taką szybką formę z alginatu, czyli tej masy wyciskowej, tej dentystycznej masy wyciskowej. Odleję sobie twarz z charakteryzacją, wyjmę sobie tą twarz, zdejmę macki i potem wleję żelatynę i wycisnę e, tę, tą wklejkę charakteryzatorską. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że żelatyna nie chciała współpracować. Właściwie wiem, co było problemem. Robiłam tych matryc cztery i żadna nie wyszła. Aż w końcu wyrzeźbiłam, też dalej z plasteliny, te macki, że potem mogłam je zdjąć z odlewu i, że tak powiem, tą wklejkę charakteryzatorską miałam w takiej, w takim, wiecie, w takim trzy D. Czyli musiałam, musiałam odlać górę i dół. To też mi nie wyszło. Nie wiem, czy to był dzień faili. Ja na pewno miałam bardzo zły ten dzień, więc po pięciu godzinach zdecydowałam się, że zrobię tą wklejkę. Boże! Że zrobię tą wklejkę z lateksu. Więc takie szybkie info, bo zobaczycie to już jakby zrobione w tutorialu, e, pomalowane i wylakierowane, żeby miało taki efekt, wiecie, wodny. Czy chcecie tutorial, jak zrobić taką wklejkę? Wiem, że obiecałam Wam rogi i będą. To znaczy pokażę Wam w tym filmie kilka technik zrobienia rogów, e, ale też chciałabym wrzucić już <laughs> jakieś zrobione przeze mnie rogi w znakach zodiaku, tak żebyście mogli zobaczyć ten przekrój, bo akurat będą trzy rodzaje rogów i każda będzie inną techniką. Więc jeśli będziecie chcieli tutorial na to, to powstanie nowa You know what I mean. Wiecie, do czego dążę. Więc zastanawiam się, czy nie ogłosić konkursu dla Was. No jeszcze nie wiem, jaki temat konkursu <laughs> będzie, ale do wygrania właśnie będzie taka wklejka zrobiona przeze mnie, e, którą będziecie mogli sobie użyć w charakteryzacji, bądź po prostu powiesić w domu, e, albo nie wiem, założyć, przykleić ją, albo będzie na, mogę Wam zrobić ją na e, jakimś innym mocowaniu, tak żeby było bezpieczne dla Was. W każdym razie miałam mega frustrację z wodnikiem, także to nie był może mój ulubiony znak do zrobienia. Wodnik to największy wizjoner wśród znaków. To znaczy szybciej mówi niż myśli i ogólnie bardzo szybko wybiega myślami do przodu. Można powiedzieć, że wodniki są dużymi ekscentrykami. Jedna z takich ważniejszych cech, która wpadła mi we wszystkich opisach, wodnik lubi wolność, więc rutyna i zwykłe obowiązki mm-mm, to nie jest zdecydowanie dla wodnika. Nie przedłużając i nie gadając nudów, zapraszam na fajną część tego filmu, czyli na tutorial.